Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Malwina L P S e, i dzisiaj robimy unboxing a, pierwszej paczki z serii unboxingów. E, nazbierałam bardzo, bardzo dużo paczek, e, i spełniłam kilka swoich marzonek, także, e, myślę, że zacznie się fajna seria z unboxingami. E, nie wiem, czy wszystko będzie na YouTubie, czy trochę na YouTubie, trochę na TikToku. Um, zobaczymy, jak to <laughs> wyjdzie. E, ale ogólnie mam nadzieję, że będzie super, e, i będziecie chcieli razem ze mną, e, mieć z tego fun. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Tak ogólnie prezentują się wszystkie paczki, jest ich tutaj ogrom i nazbierałam tego bardzo dużo. E, także tak to się prezentuje. Także będzie sporo unboxingów. Mm, zapraszam do śledzenia, e, bo jak najbardziej będą się pojawiać i paczuszek jest mega sporo, także dzisiaj na tapetę bierzemy pierwszą paczuszkę. Przysięgam, mega, mega długo chciałam ją już zdobyć, e, i naprawdę nie wierzyłam, że ją <laughs> będę mieć, e, tak naprawdę. No i no, nie mogę się doczekać, bo to było moje marzenie od dziecięcych lat. E, no nigdy nie złożyło się tak, żebym ją gdzieś, e, dorwała jakoś w takiej spoko cenie. E, I no nie ukrywam, że bardzo się cieszę. Paczka jest mega solidnie zapakowana, więc jak trochę odpakuję, to do Was wrócę. Nie wiem, czy miałam kiedykolwiek w życiu tak potężnie zapakowaną paczkę, ale myślę, że mamy to. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, jeszcze nie do końca. Dostałam się do niej w końcu, także, także dobrze. No jest mnóstwo wypełnienia, także cieszę się bardzo, bo to znaczy, że figurki raczej przeżyły. Ale zobaczymy. I mamy trzeciego gagatka. Także, yy, mamy trzy figurki. Nie wiem, od której zacząć i gdzie jest która, ale mam takie przeczucie. Dobra, zaczniemy od tej. Mam przeczucie, że tutaj jest... Y... Czy to jest jakiś dodatek?
Nie, dobra. Przez chwilę myślałam, że to jakiś dodatek. Ale jest to na szczęście figurka. I jest to ta śliczna kicia. E, powiem Wam szczerze, jest w woreczku i już widzę, że ma cudowny stan. Bardzo się cieszę, bo szczerze mówiąc z nią jest różnie, bo to jest numerek sto trzydzieści osiem i ona jest dość średni, często jest w dość średnim stanie, a jest cudowna. Oh my god. Czy wy to widzicie, jak ona jest piękna? Damn. No i ma magnesik. Cudo. No piękna jest naprawdę. E, ja już ją widzę w tych perłach. Ubierzemy jej. No, proszę Państwa. No stan jest po prostu oszałamiający. Nie wiem, ten nosek. Damn. Naprawdę jestem w szoku totalnym, bo nie spodziewałam się tak, tak dobrego po prostu, a, tak dobrego stanu. No i jest też oryginalna <laughs> kokardka. Jest cudowna, ale nie ma niestety gumki, bo gumka pękła. No ale cudo. E, dobrze, więc pani sobie odchodzi na bok i zabieramy się za kolejną figurkę i mówiłam, że mam przeczucie, w której jest moje marzenie największe, bo uwaga, uwaga, to jeszcze nie wszystko. Dobra, próbujemy z tą. Wydaje mi się, że tutaj, kurczę, po kolorze mi ciężko stwierdzić, bo chcę zostawić na koniec największy banger, ale, ale dobrze, otwieramy. A, piękna jest. E, tu mamy, moi kochani, tak jak się dobrze spodziewałam, jamniczkę sześćset czterdzieści. E, no i już ją otwieramy. Ale też wygląda przecudownie. I też ma oryginalną spódniczkę, co mnie bardzo cieszy. E, no już z tego co widzę, ma tutaj takie czarne coś.
To niestety musi zostać doczyszczone, ale również jest ona w stanie idealnym, nawet nie ma zdartego noska. Jest po prostu jak wyciągnięta z pudełka. Dosłownie widać, że to jest kupione od jakiejś kolekcjonerki, a nie od e, kogoś, kto się po prostu tymi e, pet shopami bawił, ale dziwi mnie to, tak szczerze mówiąc. Więc jestem mega zadowolona, ale no patrzcie, jaka ona jest piękna. Ogólnie wygląda ona całkiem inaczej niż moja, którą już mam, bo to jest moja druga sztuka, ale nie mogłam się powstrzymać, bo właśnie widziałam na zdjęciach, jak ona pięknie wygląda. No i po prostu <laughs> chciałam drugą sztukę, bo no wygląda cudownie, tak szczerze mówiąc. No i pokażę Wam teraz moją. Obie są śliczne, ale są dosłownie całkowicie inne i jak widzicie, no to jest i to, i to, to sześćset czterdzieści. E, obie są oryginalne, jak widać, a różnica jest ogromna, naprawdę jest ogromna i szczerze mówiąc o wiele bardziej podoba mi się ta wersja. No jest przepiękna. Widzicie, jest taka bardziej rar. Nie wiem, jak to nazwać, ale no dosłownie nie wiem, jest taka wyrazistsza i w ogóle, więc jestem mega pozytywnie zaskoczona i bardzo się cieszę. I został nam ostatni L P S. Nie mogę się doczekać, bo skoro figurki są tak śliczne, no to no to nie wiem, co ja powiem na moje marzenie, na które czekałam tak naprawdę od lat i nigdy, po pierwsze nie mogłam go kupić w jakiejś normalnej cenie, a po drugie dosłownie nie wiem, nie czekała na mnie, co nie, a tym razem się tak stało, że w końcu będę ją miała i, i uwaga, uwaga, wyciągam ją. Mam sawanę i <laughs> jestem tak niesamowicie szczęśliwa, że ją mam, że to jest niesamowite i nie sądziłam, że dojdę w ty-, na tym, na tym levelu. E, mam i kotkę Nintendo i mam naprawdę wiele bardzo takich, powiedzmy, unikatowych i droższych L P S-ów, <laughs> ale ona jakby, no, marzenie od dzieciaka i tak ciężko było ją zdobyć, że to jest niesamowite. Mm, więc w końcu ją mam.
I to w dodatku w takim stanie, jaki tu widzicie. Cudowny stan. Naprawdę przepiękna. Nie ma zdartego noska. Ciałko, wszystko po prostu jest zachowane idealnie. Także jestem w totalnym szoku. sześćset siedemdziesiąt pięć dołącza do mojej kolekcji. I jest cudowna, naprawdę. A, nie mogę się na nią napatrzeć, naprawdę. Przepiękna. I w ogóle damn. No cudo, naprawdę cudo. Dosłownie nie wierzę, że ona jest w moich rękach i, i jestem w totalnym szoku, więc, więc tak. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Mm, czy też byście się skusili na taką piękną sztukę i jaki jest wasz wymarzony L P S. To jest na pewno jeden jeszcze z wielu na mojej liście, ale <laughs> dosłownie, no mówię, to było moje marzenie od dziecka i jest to niesamowite, że ja teraz w tym momencie mogę trzymać ją w dłoniach i że dosłownie sobie ją zamówiłam. E, no i w cenie naprawdę szalonej, bo, e, cena za wszystko wyniosła mnie około stu czterdziestu złotych, także za te trzy L P S-y zapr-, zapłaciłam naprawdę niewiele i jestem mega szczęśliwa, że w takich okazyjnych cenach mogłam je dorwać. No i tak jak mówię, po prostu jest to niesamowite i sama w to nie wierzę, e, ale mam je w swojej kolekcji, no i są przepiękne. Przepiękne, naprawdę. Także to by było na tyle w tym filmiku. E, mam nadzieję, że unboxing Wam się spodobał, jest taki trochę spokojniejszy, e, ale, ale jakiś taki ostatnio mam mood. E, no jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że, że gdzieś tam dorwałam te figurki. Mm. I mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia w kolejnym unboxingu. Bye!
Nie, no ja się nie mogę na nie napatrzeć. Przecież one są cudowne wszystkie. Boże, ten stan. No przecież cudo. Ja nie wiem, czy mam takie śliczne sztuki w swojej kolekcji, a to są jeszcze, kurczę... To są takie po prostu łupy, że I can't. Aaa. Piękna jest.